Volkswagen Caddy Maxi, czyli z dłuższym rozstawem osi, z zabudową warsztatową. Mamy tutaj najmocniejszy silnik diesla o mocy stu dwudziestu dwóch koni, z którym współpracuje siedmiostopniowa skrzynia zautomatyzowana D S G. Tak skonfigurowany napęd jest bardzo dobrze dostosowany do zadań, jakie tutaj postawiono przed tym samochodem, ponieważ pozwala zarówno jeździć sprawnie po mieście, jak i wybrać się w dalszą drogę trasą szybkiego ruchu. Mamy tutaj zabudowę warsztatową, co świadczy o tym, że raczej powinniśmy się tym samochodem poruszać bardziej po mieście i wówczas automatyczna skrzynia biegów, e, sprawdza się bardzo dobrze, ponieważ przy częstym zatrzymywaniu i ruszaniu nie musimy operować dodatkowo skrzynią, tylko wszystko odbywa się automatycznie. Dodatkowo mamy tutaj bardzo czuły system start and stop, który tak naprawdę wyłącza silnik już, e, gdy praktycznie samochód się zaczyna toczyć, czyli prawie się zatrzymuje, co dodatkowo wpływa na oszczędności. Z drugiej strony, gdy wyjedziemy na trasę szybkiego ruchu, siedem biegów jak najbardziej w tym wypadku się sprawdzi. Zawieszenie w tym samochodzie pracuje poprawnie, dosyć dobrze tłumi nierówności, natomiast na trasie szybkiego ruchu przy wyższych prędkościach samochód, e, całkiem nieźle trzyma się drogi. Układ kierowniczy dostosowuje się do prędkości, w związku z tym w mieście podczas manewrów kierownica chodzi bardzo lekko, co ułatwia manewrowanie, natomiast na trasie przy wyższych prędkościach usztywnia się adekwatnie do prędkości, w związku z tym też podnosi komfort prowadzenia. Mamy tutaj system bezpieczeństwa, między innymi jest tutaj tempomat adaptacyjny, który dostosowuje prędkość pojazdu do samochodów poprzedzających. Mamy tutaj Lane Assist, który też się całkiem nieźle sprawdza. Dodatkowo jest tutaj oczywiście kamera cofania, która w tym przypadku też się sprawdzi, ponieważ nie ma tutaj z tyłu szyb, w związku z tym musimy posiłkować się lusterkami. No i dzięki temu, że mamy kamerę cofania, to nam ułatwia manewry w ciasnych miejscach, czy po prostu wyjeżdżanie z prostopadłego miejsca parkingowego. Mamy wystarczająco duże Lusterka boczne, wszystko w nich dosyć dobrze widać, aż cały bok i tył samochodu, więc, e, widoczność jest naprawdę dobra, jak w tego typu aucie. W pełni LEDowe reflektory zapewniają bardzo dobrą widoczność nocą, co wpływa na komfort prowadzenia i bezpieczeństwo. Hałas w tym samochodzie jest podobny jak w przypadku klasycznego furgonu, natomiast no, oczywiście dodatkowo, ponieważ jest tutaj zabudowa warsztatowa, należy się liczyć z tym, że podczas jazdy po nierównościach będzie się nam odzywać ta zabudowa warsztatowa z tyłu. Przy wyższych prędkościach też, e, słychać szum, który pochodzi z góry, ponieważ na górze mamy bagażnik, na którym jest umieszczona drabina i przy wyższych prędkościach ją słychać. Przy prędkości stu kilometrów na godzinę mamy tysiąc sześćset obrotów na minutę. Przy stu dwudziestu kilometrach na godzinę mamy tysiąc osiemset obrotów na minutę. Przy stu czterdziestu mamy dwa tysiące obrotów. Jazda miejska piętnaście kilometrów ze średnią prędkością dwadzieścia dziewięć kilometrów na godzinę. Spalanie wyszło nam na poziomie siedem przecinek sześć. W długoterminowym teście, czyli zrobiliśmy ponad pięćset kilometrów, pięćset trzydzieści dziewięć, przy średniej prędkości czterdzieści jeden, sześć przecinek sześć i od zatankowania podobnie. Trasa Warszawa, Starachowice, Warszawa plus miasto. Miejsce w Caddy można zająć wygodnie dzięki temu, że mamy tutaj przede wszystkim komfortowy fotel Ergo Comfort. Możemy go odsunąć o tyle, czyli jeszcze tyle jest marginesu. Jeżeli sobie bardziej wyprostuję, to o, ale to już nic nie da. To jest maks. Możemy go też przysunąć, o, jak na moje potrzeby to aż nadto, a nie należy do najwyższych. Możemy go podnieść i to jest maksymalnie podniesiony fotel. Możemy go też opuścić. Jeszcze. Jeszcze schodzi.
No, spory jest ten zakres. Hmm. O, i to już jest maksymalnie opuszczony fotel. Mamy tutaj też z boku elektryczną regulację odcinka lędźwiowego w dwóch płaszczyznach, więc możemy to sobie też dostosować dokładnie do swojej sylwetki. Z boku jest również pokrętło do regulacji oparcia i mimo tego, że to jest pokrętło, nie czujemy takich, e, takiego oporu. Wchodzi to bardzo lekko i rzeczywiście precyzyjnie można sobie ustawić e, oparcie fotela zgodnie ze swoimi preferencjami. Sobie trochę podwyższę, bo jednak ja wolę mieć wyżej, wtedy widzę lepiej to, co jest przed maską. A dodatkowo jeszcze mamy tutaj taką opcję, że ten fotel ma regulację podparcia łód. Jeżeli ktoś jest wyższy, wówczas dzięki takiemu rozsunięciu ma lepsze podparcie łód i podróżuje bardziej komfortowo takim samochodem. Można też dostosować wysokość pasów do siebie indywidualnie. Bardzo proste rozwiązanie, bardzo ładnie wykonane. Łatwo się to przesuwa. Więc to jest kolejna rzecz, która po prostu poprawia komfort podróżowania tym samochodem. Regulacja kierownicy w dwóch poziomach. Taki jest zakres. Moim zdaniem wystarczający. Przynajmniej jak dla mnie wystarczająco jest dosyć sporo góra, dół. Także można precyzyjnie sobie ustawić. Mamy tutaj zagospodarowaną konsolę środkową. Jest tutaj dużo różnych schowków, co jest nowością w tego typu samochodach. Mamy tutaj elektryczny hamulec ręczny, czyli bardzo mało miejsca nam to zajmuje, a z drugiej strony poprawia bezpieczeństwo. Mamy taką małą dźwigienkę zmiany trybów jazdy. No, dzięki temu też tu się zrobiło luźniej, bo nie ma całej tej wielkiej dźwigni. I mamy tutaj jeszcze takie półeczki, gdzie można coś odłożyć. Dwa gniazda U S B typu C, za pomocą których można sobie doładowywać urządzenia mobilne lub podłączyć telefon do systemu multimedialnego. Mamy tu też gniazdo dwunastowoltowe. Oczywiście tutaj panel do obsługi klimatyzacji, ale mamy też tutaj takie, o, możemy sobie w ten sposób i na monitorze obsługiwać ten panel, ale są też skróty i możemy to robić tutaj, sobie podwyższać i obniżać temperaturę, także i tak samo ściszać i pogłaśniać. Także można to robić z pogłaśnianie i ściszanie z pozycji kierownicy, ale można też to robić za pomocą tego panelu, który jest pod ekranem. Przed kierowcą jest tradycyjny kokpit, czyli dwa analogowe zegary. Między nimi jest ekran komputera pokładowego. Wielofunkcyjna kierownica, z pozycji której obsługujemy tempomat, w tym wypadku adaptacyjny, multimedia i komputer pokładowy. No i tutaj panel do obsługi świateł. Przed pasażerem schowek dość głęboki. A cztery powinno się tutaj zmieścić. Dodatkowo mamy tu też takie miejsce na kartę, na przykład paliwową albo płatniczą. Mamy tutaj też pod szybą półki otwarte, gdzie można coś odłożyć na szybko, a tutaj jest jeszcze gniazdo dwunastowoltowe, także drugie gniazdo w kabinie jest, a trzecie jest z tyłu w ładowni. Spore kieszenie w drzwiach. Zmieści się spokojnie jedna, nawet dwie butelki półtora litrowe. Zmieści się też jakiś termos, rękawice robocze. Także tutaj też można to wykorzystać. I oczywiście jest też miejsce nad szybą. Mamy tutaj półkę po całości. Także można tu coś włożyć na górę, odłożyć. Przed kierowcą i przed pasażerem osłony przeciwsłoneczne. Nie mamy lusterek, ale można tu coś wsunąć. Na górze panel do obsługi oświetlenia. W sumie to jak na samochód roboczy to bardzo ładnie to wygląda. Aż można się zastanowić, czy rzeczywiście nie za ładnie. A tutaj mamy dodatkowo panel do obsługi świateł ostrzegawczych, które są zamontowane na dachu, a tu dodatkowo tym zapalamy oświetlenie, które oświetla nam bok samochodu z prawej i z lewej strony. No to zaglądamy pod maskę. No a tutaj mamy silnik dwa litry, sto dwadzieścia dwa konie.